Siema, wiosna, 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 zawitała wreszcie. Dzisiaj Wam pokażemy, jak ogarnąć sobie samochód pod chmurką, że nie musicie mieć jakichś super warunków, nie wiem, maszyn i tak dalej, że możecie sobie spokojnie zrobić to gdzieś przy domu czy coś. Pamiętajcie tylko, że nie w pełnym słońcu. I użyjemy sobie dzisiaj insekta, łop, i parę innych produktów i sobie podziałamy. Rzucimy sobie teraz dwa insekty. Tu mamy insekta C N C Automotive. Sprawdzimy, jak sobie to działa i sprawdzimy sobie insekta z Autoshine'a. Zrobimy, no nie wiem, postaramy się, bo tutaj jeszcze tak naprawdę te owadziki nam się nie obudziły na dobrze, ale coś tam jest na lusterkach czy na szybie. E, spsikamy sobie połóweczkę. Pamiętamy, żeby nie był samochód nagrzany. Tak, no. Tutaj pierwsze jakieś refleksje, ja to już wiem, ale powiem wam, bo wy tego nie poczujecie w filmie. Super zapach taki pomarańczowy. Tak jak dzisiaj mamy spoko, bo tu jest chmurka, coś, no i temperatura jest też taka, nie wiem, tam piętnaście stopni. Także damy radę. Patrzę, no taki, nie wiem, z marketu jakiś marketowy produkt to jest. Action chyba, Action. <laughs> Nie wiem, chemią. No nie jest jakiś uciążliwy, ale taki chemiczny zapach. Wiesz co, bo zaczyna mi parować i nie chcę, żeby to odparowywało. No. Dobra, no trzeba będzie to pukać, bo no wiesz co, no nie będziemy zostawiać, no pomimo, ta. Widzu, nie rób tak, trzeba, trzeba będzie to płukać szybko, żeby no nie zasnęła chemia. No i wzięliśmy sobie, bo zaczęło nam odparowywać, bo jednak to słoneczko już daje w wiosnę, to możecie zawsze sobie delikatnie, nie wiem, zwilżyć to, żeby, żeby, żeby wam nie wysechł ten produkt na, na lakierze, na, na jakichś elementach samochodu. Zwilżyć. No i co, no trzeba dać temu poleżeć chwilkę. No i będziemy płukać. Tutaj już widzę, że ten jest gęstszy produkt, tak sobie fajnie gdzieś przylega, a tutaj taka, no nie wiem, taka płynna bardziej, szybciej, szybciej odparowuje. Wiesz co, jeden i drugi chyba sobie szczerze nie ma co pierdolić. Dał radę, bo to są dość świeże robaczki. Ciekawe jak po takiej trasie, czy coś w lato, gdzie jest gorąco i by sobie jeden czy drugi poradził, ale sprawdzimy to. No ale na tę chwilę mówię, to no nie ma tragedii. Coś tam ruszył i tamten, i ten. Tak naprawdę jak już umyjemy, będziemy go suszyć, czy coś, to będziemy widzieć, czy, czy coś zostało, czy... Jedna jeszcze ważna sprawa, bo jak robimy i próbujemy zmyć te robaki, to jak będziemy to robić pod takim kątem dziewięćdziesiąt stopni, nie wiem, tu są robale na zderzaku czy czymś i, i tak działać, to będzie ciężko to zmyć. Zawsze pod, pod, o, kątem. Jak to będziemy zmywać, to też ta siła kinetyczna z myjki czy coś będzie miała potęgować działanie tej chemii, czy tej, czy tamtej. No też nie tylko sama chemia czy coś, tylko technika to jest chwila, moment i T F R-ek wjeżdża sobie po insekcie, po zimie, po, po jakichś tam sprawach takich, chociaż w tym roku nie mieliśmy jakiejś prawdziwej zimy, ale, ale trochę tego syfu na, na drodze leżało. To warto jest na takie, no nie wiem, pierwsze, czy, czy jeszcze jak, jak ta pogoda zrobi się taka super, super, no to jak to mówią, troszeczkę odszczurzyć i użyć czegoś mocniejszego, żeby to zebrało, dobrze, dobrą dekontaminację zrobić. No i później będzie już lżej, tak? Jak będzie ciepło, to będziemy sobie używać jakichś neutralnych pian czy, czy innych rzeczy, bo, bo nie będzie po prostu takiej potrzeby. Po czym poznać dobrą chemię? Tak naprawdę wszystko zależy od komponentów. Nie ma jednej, bo jednemu będzie leżeć ta chemia, drugiemu inna, jednemu będzie odpowiadać zapach. Jeden lubi bardzo mocne, agresywne środki, żeby to szybciej, drugi lubi, żeby to działało, żeby sobie poleżało, żeby ten efekt nie był taki szybki, ale bardziej dba o bezpieczeństwo, czy tam jakieś, nie wiem, wie, że ma polerowane felgi, czy coś, no to nie może tak być, bo zrobimy więcej złego niż dobrego. Także jest tu wiele aspektów, na co powinniśmy przede wszystkim jakość do ceny zwracać, myślę, uwagę i to jest kluczowe, tak? No i jak dla mnie, nie wiem, jak ja miałem swoją firmę, czy, czy ten, no to miało to znaczenie, że jakość do ceny, ale też koncentrat, bo ja mogłem do każdego samochodu mogłem sobie dobrać inną dawkę, tak? Jeżeli to było w koncentracie, to jeden potrzebował jeden dziesięć, a drugi jeden czterdzieści i było spoko. Ale ceniłem sobie to, że to jest w koncentracie, bo po prostu, nie wiem, no czasowo też, tak? Nie, nie musiałem tracić czasu, jak potrzebowałem, to sobie zwiększałem dawkę chemii i, i działałem. Bo czas to, jak już w firmie czy coś, to pieniądz jest, nigdy nie ma czasu, każdy jest zabiegany, wydawka, to następny samochód, wiadomo, to nigdy, zawsze, zawsze jest coś. Fajnie to tylko wygląda na, na, na Facebooku, Instagramie, jak już są zdjęcia, jest gotowe auto. Nie wiem, co sobie robię, nalejemy, będziemy potrzebowali trochę wody. Paluchem nie będziemy jeździć, bo wtedy rysujesz. E, oczywiście bez rękawiczek znowu, ale zaraz założę, żeby było profesjonalnie. Nie, muszą być, bo przez skórę, przez ten, tak się mówi. Każdy, nie wiem, no ja jestem tak, że raz założę, raz nie założę, zapomnę czy coś, ale przez skórę, nawet jeżeli to są jakieś fajne środki bezpieczne czy coś, to wszystko się schłania, wchłania. To jest jednak chemia. Przydałoby się, żeby te nitrylowe rękawiczki mieć i zakładać przy jakichś właśnie pracach tego typu, bo szkoda zdrowia, szkoda.
O, a samochód nie jest jakiś super brudny, ktoś dba o niego, ale, ale, ale mówię, T F R jak najbardziej. I jeszcze raz, nie na nagrzany lakier. Na pewno i tym bardziej czarny czy coś, bo to odparuje i narobi nam problemu, bo mamy rozrobiony, nie wiem, powiedzmy tam jeden dziesięć, jeden pięćdziesiąt, ile zależy który produkt. W momencie, kiedy nakładamy to na rozgrzany lakier albo, albo jest gorąco i, i zaczyna woda odparowywać, no to co nam siedzi? Chemia nam nie, nie odparuje tak, siedzi nam po odparowaniu wody czysta, nierozrobiona chemia i wtedy jest problem, bo, bo nie wiem, felgi, jakieś delikatne wykończenia, znaczki, nie wiem, black piano czy coś, odbarwiają się, tak? I ktoś mówi, że kurde, rozrobiłem, było rozrobione jeden pięćdziesiąt czy tam ileś, a, a uszkodziło mnie, do dupy jest ten produkt czy coś. A tu nie chodzi o produkt zawsze, tylko, no mówię, no normalne, no, sposób korzystania z tego też. Także zawsze, nie wiem, w cieniu, jeżeli się da, czy, czy żeby, żeby to robić. Chociaż my też, no dzisiaj, chociaż to mówię, takie słońce za chmurami, on nie jest gorący, czy coś można działać. Ale w lato, jak będzie tam, nie wiem, dwadzieścia parę, trzydzieści, czy, czy, czy więcej w pełnym tym, wjeżdża ktoś, nie wiem, na myjnię nawet bezdotykową, ma swój ten, nie ostygnie ten samochód, felga i, i od razu działa, no i co, no problemy są od razu, tak. Mówię, musimy uważać i patrzeć na to, żeby nam to nie wysychało, kontrolować. Nie wiem, jak masz nagrzany samochód, możesz sobie przecież, nie wiem, wodą z sieci, tak, schłodzić go, no, wziąć, żeby spłukać tą wodą z sieci i, i ta temperatura spadnie wtedy, tak. No i co? Robimy sobie ten oprysk też, żeby się upewnić, że wszystko mamy, tak, nie, nie z zamkniętymi oczami, jak niektórzy, nie wiem, idą i, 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 i psikają, tylko żeby równomiernie gdzieś to cały ten oprysk był rozłożony. Chwilę nam już to sobie poleżało i działamy dalej. Sobie zrobimy ten, to nie zapominajmy o wnękach. Możemy sobie użyć T F R-a, możemy sobie użyć jakiegoś A P C. Najważniejsze co, żeby jeszcze raz nie robić na jakieś rozgrzane te powierzchnie. No i działamy sobie, nie? Parę strzałów na pędzelek. No i tyle. Nie wiem, tu jakiejś filozofii nie ma, po prostu musimy dojść wszędzie, wypędzelkować. Wiesz co, no pod kątem karczerem zaraz pokażemy. Albo przy zamkniętych drzwiach też można wypłukać, zależy jaki samochód, nie?
Ale to co, to A P C czy T F R lepiej?
Wiesz co, zależy jakie jest zabrudzenie. No tak jak tutaj jest czy coś, to, to, to i jednym czy drugim, jak jakieś mamy smary, czy jest taki zapuszczony, czy coś, to chyba T F R-em będzie lepiej. Bardziej zbierze. No to kurna, to nie jest robota taka, wiesz, to pokazują, że tam będziesz sobie miział czy coś, jak coś robisz, no to tak jak w każdej pracy, no działasz i tyle, nie?